Witam Was, kochani, w dniu kolejnym. Dzisiaj mamy pierwszego maja, więc oficjalnie mamy majówkę. Godzina za piętnaście. Wczoraj siedziałem na live, męczyłem się, męczyłem, ale patrzcie. Patrzcie, c'est magnifique. I tu troszeczkę, a to jest na kolejny dzień. Ale na razie rozpalam w grilla i muszę przetrzeć troszeczkę rożen. Parę osób z Was mi pisało, żeby po prostu to wypalić, zostawić nad kratownicą. No pamiętajcie, jeśli czasami macie problemy gastronomiczne, czyli siusiu dupką leci, to miejcie pod uwagę to, że na przykład jeśli zostawicie taką starą kratownicę, nieumytą, tam jest siedlisko bakterii i innych dziadostw i nie zawsze e, mm, to się da wypalić e, za pomocą temperatury od grilla, że wtedy na przykład sobie kiełbaskę położycie na takiej brudnej kratownicy, a potem tą kiełbaskę zjecie jeszcze za pomocą brudnych łap, no to potem możecie mieć siusiu dupką. Więc warto na to zwracać uwagę. Tak samo e, zauważyłem, jak się nadziewa kiełbaski na stare, zardzewiałe pręty. Potem wiadomo, kiełbasa z zewnątrz się upiecze, ale w środku są bakterie. To na wieczór. O, trzy wyrzuteńki na teścik i tutaj rakiety Stellar, czy jakoś tak dwuszelkowe. Muszę jakąś fajną nazwę wymyśleć. E, już są dostępne na Pirohicie i powiem wam, że się rozchodzą jak ciepłe bułeczki. Dosłownie idą jak ciepłe bułeczki. Schodzą, więc tam napisałem. No i właśnie znalazłem drugi błąd tej kamery, jak e, kiedyś nagrywałem właśnie odcinek, co wam mówiłem, e, co śmigam przez Park Zdrojowy w Konstancinie. E, tam znalazłem jeden błąd, teraz drugi błąd, po prostu miałem czarny obraz. Nagrywało, ale miałem czarny obraz i nie mogłem potem, za, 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 wyłączyłem e, nagrywanie e, i nie mogłem włączyć kamery. To kolejna jakaś wada jest tej kamery, ale rzadko, jak na tyle nagrań, to rzadko coś takiego wyskakuje, ale wyskakuje jednak. E, dobra, tak jak mówiłem o rakietach Stellar, dobrze schodzą. Dzisiaj pogoda jest taka dość nieciekawa, chłodno, może trochę popada, przydałoby się zresztą trochę tego deszczu. E, byłem jeszcze wczoraj w Lidlu, no i Lidl, o dziwo, powiem wam, że Lidl zrobił dobrą promkę. Bo na przykład jak w Biedronce każdy mógł wejść i sobie kupić, nie? Każdy mógł wejść do Biedry i sobie zakupić. Tak w Lidlu mogła tylko jedna osoba na kartę, czyli trzeba osiągnąć aplikację Lidl Plus, aktywowało się kupon jednorazowy, wchodziło się e, i jakiekolwiek piwa w butelce niezwrotnej. Ja się tej kobiety pytam, nie wiem pani, no zobaczymy, nie? Jak to będzie, bo dużo się właśnie trafiało takich osób, że e, dziewięćdziesiąt pięć procent piw w Lidlu przechodziło. dziewięćdziesiąt pięć procent w Lidlu butelek niezwrotnych. E, w tym nawet takie drogie piwa, co szpachla pije, te jakieś ipy, apy, ale takie wiecie, Doktor, Chmiel, z takich drogich piw one kosztują chyba od ośmiu złotych zwyż i nawet takie piwa były na promocji.
Promocja polega na tym, że niby dziesięć piw bierzecie, dziesięć piw dostajecie gratis. E, a tak naprawdę to troszeczkę było źle sformułowane, bo w tym momencie, dobra, weźmiemy dziesięć tanich, dziesięć drogich, zapłacę za dziesięć tanich, a dziesięć drogich w gratisie będzie. Nie. To działa na takiej zasadzie, że na każde piwo był liczony rabat pięćdziesiąt procent, czyli mogłem sobie wziąć dziesięć tanich, dziesięć drogich i na każdym miałem liczone pięćdziesiąt procent. Więc w tym momencie, gdyby zrobili tak, kupując dwadzieścia piw, dostajesz pięćdziesiąt procent rabatu, czyli zamiast zapłacić sto złotych, zapłacisz pięćdziesiąt. Nie, rabat nie, rabat nie. Ale dziesięć piw gratis, tak! Widzicie? To jest, była taka promocja. W gratisie, no bo w tym momencie to była promocja pięćdziesiąt procent przy zakupie powyżej, przy zakupie dwudziestu piw. No ale wiecie, jak to jest u Polaka, nie, panie, ja nie chcę grat-, rabatu, ja chcę gratis, ja chcę gratis. No i to zrobili gratis, no gratis, a tak naprawdę za wszystko się płaciło, tylko było minus pięćdziesiąt procent. Bardzo fajna akcja, w przeciwieństwie do Biedronki. Nie było tak, że ludzie chodzili, u, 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 bo ja byłem o godzinie osiemnastej, ziomek mi napisał, pycham, nabrałem sobie smakowych pi-, piwek, reciki, e, Mańka sobie wzięła parę rodzajów Desperadosów, wziąłem sobie jeszcze Summer, Somersby. Luksus, luksus. Można było, można było zrobić jak z człowiekiem. Pod... I tam w miarę trzymali te dystanse, bo nawet ten gościu przez megafon mówi, żeby trzymać dystanse, bezpieczne odległości, to tamto. A nie to, co w Biedronka był harmider. Dobra, gdzie jest mój papier? Tu. Dobra, muszę dalej wytrzeć tego grilla, widzicie? Jaki brud? I to się niby wypali, a potem moje szaszłyki będą w czymś takim. Aha, na pewno. Zesrał się goły na róg stodoły. O, ładnie. O, patrzcie, jakie kratownice. Faktycznie lepiej jest je wycierać, jak są nagrzane. O, o, patrz pan. Dobra, idę teraz po szaszłyczki, bo już jest ogień ideolo, ideolo. Grylik już się pali pełną parą. Szaszłyczki ułożone, proszę bardzo. Tifila fofon, o. Kijeczek do poprawy. Tu jest ciąg dalszy szaszłyczków. I nie licząc, że krzesełko pęka pode mną, to jest dobrze. Czy jakieś plany jeszcze na majówkę? Nie, jutro też grill. I prawdopodobnie skończy się na tym, że jeszcze pojadę trochę postrzelać i pewnie pogram sobie w wota. I tylko mm, tyle. Obmyślam jeszcze kolejne odcinki co do tych rakiet Stellar, bo mam parę fajnych pomysłów co do tych rakiet, trzeba je przetestować, e, bo prawdopodobnie czuję nosem, że mogą podbić bazukę. Lepsze i tańsze. Jedyny minus, że nie jest składany kij, ale przypuszczam, że można wytestować, ile można wyciąć tego kija, żeby rakiety latały stabilnie, bo tam ten kij chyba ma metr dwadzieścia, łącznie rakiety mają chyba z metr trzydzieści. Czy można byłoby tak z trzydzieści centymetrów uciąć tego kija, żeby rakieta latała stabilnie i bezpiecznie? Coś takiego planuję nagrać. Dobra, otwieram sobie Bronxa. Nie będę wam pokazywał, jak piję, żeby nie promować alkoholizmu. Tak, jestem grubym menelem i się tego nie wstydzę.
I trochę z dzieckiem sobie spędzę czasu. Produkcja takiego szaszłyczka jest dość prosta. Wystarczy mieć trochę składników. To w zależności co lubimy, to po prostu dajemy. Pieczareczka, kurczaczek, cukinia, pomidorek, kiełbaska, ogórek, pieczareczka, papryczka, kurczaczek, cebulka, boczuś i gdzieniegdzie trafia się rzodkiewka. I tak powoli one sobie tam dochodzą, dochodzą. Fajna nazwa. O, tam coś się pali. Ach. I tak powiem wam, że jestem cholernie głodny, wiem, że wam smaka robię, wybaczcie, no ale to jest majówka, majówka. Bo tak to normalnie to bym sobie ognisko rozpalił. O, Martynka wraca od chłopaka, widzicie? Tam, tam idzie Martynka, wraca od chłopa. Grylik zakończony, gotuję sobie trochę wota, tam Mańka ogląda sobie poprzedniego vlogasa, tutaj oglądam sobie jakieś targi. E, i w międzyczasie gram w wota. Pokażę wam czołgi, które, którymi się najgorzej gra ever. E, zaczniemy sobie najpierw od Polaka. E, czwarta klasa, Polak. Badziew taki jak skurczysyn, tylko byleby przetoczyć się. Typ cztery. Kiedyś miał działo trolla, bardzo dobre. Czołg ciężki. W miarę fajnie mi się gra. Ósemką nie potrafiłem grać, bo wie, że nie potrafiłem opuszczać badziew. A to dziewiąteczka jest w miarę dobra. W Z. E, chińska podróba Rusków. Paździerz, paździerz, paździerz. E, omijaj panie szerokim łukiem. Tu jest e, Batchation. Bardzo fajna, fajny czołg średni, który zapierdziela sześćdziesiąt na godzinę. Pestkowiec. E, to jest paździerz roku ever. O Jezu Chryste, jak mam grać, to już mnie krew zalewa. E, to mam jeszcze na premium. Dostałem. Nawet tego sprzedać nie mogę, to ja po prostu tylko odpalam bitwę i, i wychodzę. Po prostu to, tym się nie, nie idzie grać. Nie wiem, dziadostwo jak skurczysyn. E, następnie to. Szedłem sobie kiedyś, dziesiątka była takim fajnym niszczycielem pestkowym, nie pamiętam jak się nazywało, przypominał trochę Aliena, która strzelała, e, miała chyba cztery albo pięć pestek, która potrafiła Mausa jeden na jeden ukatrupić, tylko trzeba było mieć golda. Potem to zlikwidowali i zostawili to dziadostwo, tylko to jest na dziewiątej. E, mobilność w miarę fajna, działo w miarę fajne, działa w ogóle nie opuszcza, więc tylko teren równy, e, kamuflaż średni, pancerz zero. Więc kupa, kupa, kupa jak yy, skurczysyn. Kolejną kupkę wam pokażę. Mausser, V P ósmej klasy była super, a tym dziadostwem nie idzie grać. Najgorzej to to, że nawet działa nie mam dobrego w tym, więc to jest... Uff, i to samo działo będzie w mausie, więc zaczynam płakać po prostu. E, kolejne dziadostwo, tutaj Onika siódmej klasy sobie zostawiłem, bo fajnie nim się gra. Kolejne dziadostwo takie ever, ever, ever. Tu jest E trójka. E, pancerz trzysta pięć, jest! Jak nie masz golda, mnie nie przebijesz. Tak było kiedyś, po Balansie wargamingu, który polega spierdzielmy, żeby nie przeklinać, spierdzielmy dobre czołgi, żeby słabe, żebyś kupywał premium. Bym wam pokazał pewien znak środkowego palca, ale nawet na to nie zasługujecie, pataszony. E, dlaczego? To był fajny kiedyś niszczyciel dziesiątej klasy i nic w niego z przodu nie wchodziło. No chyba że ktoś sobie kupuje golda. A teraz wchodzą nawet czołgi średnie i lekkie potrafią się przez to przebić. Dlaczego? Dolna płyta już nie ma pancerza. Kiedyś to w ogóle nie było do przebicia, teraz dolna płyta już wszyściutko wchodzi jak świnkę Pepe. Tak samo T dziewięćdziesiąt pięć. Dziwne, dlaczego czołgi średnie i czołgi ciężkie, które mają penetrację dwieście czterdzieści sześć, dwieście pięćdziesiąt sześć, są w stanie nawet przebić. I ja nie mówię tutaj o tych cyclach, tylko na przykład tu. I ciekawie czemu? No. Eee, I co tu jeszcze mam kupowatego? To kiedyś bardzo fajny czołg, ciężki. Maszynka do zarabiania, teraz stoi u mnie martwe. Kupa, kupa, kupa. I co tu jeszcze jest? A, S sto. Powiem wam, porażka, porażka, porażka. Ciężko mi się tym gra. Jeszcze tu gdzieś miałem chińską chyba ósemkę, dziewiątkę. Więc tak to. A gram, bo nie mam co robić. Nudy, bryndza. Eee, porażka. Jak ja tylko słyszę, jak oni wprowadzają nową aktualizację z optymalizacją, to normalnie jestem niezadowolony z tych ich optymalizacji. Powiem wam tak, nie wiem, może dużo osób nie pamięta, może ktoś mnie zhejtować, co ty gruba się pierdzielisz, ale powiem wam jedno krótko zwięźle na temat. Za dawnych czasów grało się bez konta premium i bez czołgów premium, ósemkami, bo już na ósemkach jest się stratnym, ósemkami za przeciętną bitwę się zarabiało, bez konta premium i bez czołgów premium. Za średnią bitwę się zarabiało, za dobrą bitwę się trzepało hajs, a za słabą bitwę delikatnie było się na minusie. Teraz jest tak, że jeśli nie masz premium, a masz średnią bitwę, już jesteś w plecy. Na ósemkach, a gdzie jeszcze dziewiątka i dziesiątka? E, kiedyś na koncie premium, czołgiem premium zdobywało się za średnią bitwę po sto tysięcy. Po sto tysięcy. Za dobrą bitwę nawet zarabiało się, mój rekord było chyba dwieście dwadzieścia tysięcy. Właśnie tym T trzydzieści cztery. Ja nim wtedy naklepałem chyba cztery tysiące damage'a, plus chyba z trzy tysiące przyjąłem na wieżę. Tylko kiedyś, uwierzcie mi, płacili i wliczało się do statystyk odbite obrażenia, czyli te obrażenia, które w was nie weszły i obroniliście po prostu. Za to kiedyś płacili za, i to się kiedyś wliczało, teraz już to się nie wlicza. I po prostu widzę, że Bez konta premium ciężko jest grać na tierach powyżej siódmego i trzeba mieć premki. To jest przykre. Dla przykładu, linia frontu. Grałem wczoraj, bardzo dobra bitwa. osiem tysięcy zakosiłem damage'a, trzy tysiące odbiłem i bez żadnych e, czołgów premium i bez żadnych e, tych obliga-, nie obligacji, tylko tego badziewia, co tutaj jest, rezerw osobistych. E, zarobiłem sześćdziesiąt tysięcy. sześćdziesiąt tysięcy. A ta sama bitwa, nawet trochę gorsza, e, z czołgami premium dwieście tysięcy. No. A gdybym jeszcze nie miał konta premium, to już w ogóle miałbym lipę. Więc gra jest zrobiona typowo pod money, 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 money. Pay to play. To są moje odwrażenia. Możecie się podzielić ze swoimi wrażeniami. Nie słuchajcie dziecka, bo to jest wymusz wzięcia na ręce. E, możecie opowiedzieć mi, co wy sądzicie, bo według mnie Wargaming, czyli bot, e, przeszedł na opcję play, nie, pe, e, pay to play, czyli zapłać, żeby grać, bo inaczej, no graj sobie dwójeczkami czy trójeczkami. Dobra. E, miałem gdzieś iść się przejść, ale nie chce mi się, taki leń mnie dopadł, nażarłem się i leżę. Dobra, idę sobie jakieś słuchawki założę, bo mi uszy pękną. I uwierzcie mi, że ja mam tak cały dzień i całą noc. Bo w nocy jest płacz, żeby do łóżka wsadzić, potem dziecko się przyzwyczai, a teraz jest płacz, żeby wziąć na ręce. No.
Na ręce, tylko zobaczyłam, że otwieram bark.
Tak, tak, tak. O, żona ma na rękach, dziecko cicho jest. A postaw dziecko na podłodze.
Siedziała tu na pufie.
Postaw dziecko na podłodze, co będzie?
Siedziała tu na pufie.
No, to jest tak, to się tak zwany wymusz nazywa. I nawet jedna łezka nie poleci, a łeb człowiekowi pęka w szwach.
Siedziała na pufie.
Osób z was mnie się pyta, Mahony, gdzie ty masz te szelki? Mahony, gdzie ty masz te kobry? Oto dzisiaj wam pokażę. Mianowicie, tu jest szafka. Ona jest niewidoczna, bo robię tyk, tyk, tyk i nie widać jej. A teraz stary otwiera. Albo wiecie co? Pójdę po latarkę, pójdę po latarkę, bo to jest tak wrażliwy temat, że to trzeba przyświecić. Więc jeśli masz słabe serce, czujesz, że chorujesz na bólodupstwo, wyłącz ten film. Dygam się. Dygam. Dygam. Da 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 da. Da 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 da. A jak? A jak? Lit był grany, tak jak mówiłem, smakowe zakupione. I plus te bezalkoholowe z Biedry, nie? Postanowiłem, że pójdę, opierdzielę tę kozię brodę. Znaczy, brodę to może jeszcze nie. Może ją postrzyga, ale wąsy już mnie denerwują. Nie, nie mogę mieć długich wąsów, bo jak dotykam się, to mnie tak drażni mnie to, to po prostu drażni. Jeszcze bro, broda to tam sobie mogę takie warkocze kraść, ale wąsy jak dotykam, to mnie drażni. Tak kujo, nie, nie, nie. Zaraz coś z tym zrobimy, panie generale.
Dara! Od razu piękniejszy chłopak. Plus dziesięć do seksapilu. E, mrzawka pada. Więc dla mnie to jest bomba, że coś pada sobie, mrzy. Ze względu na to, że jak kiedy dzisiaj odpalać pirotechnikę, to będzie wilgotno i się nic nie zapali. Super. Dalszy dzień? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Bryndza. Bryndza. Czuję się, jak byłaby dzisiaj niedziela. Jest piątek. Niam, niam, niam. Dobra, mordy, ja kończę, bo muszę naładować sprzęt. Dron się już aktualnie ładuje, albo już się naładował. Muszę naładować jeszcze tą kamerę, bo może mi się uda nagrać ze slow motion. Ta jest. Może mi się uda nagrać dzisiaj.
Co to?
Mała pszczoła.
Mała pszczoła?
No, mini pszczółka. Ty, dobre. Mała pszczoła. O, osprzętowanie naładowane. Wujo spakowany.
I mały kleszcz.
Ta, pora. Kleszcz? Aha, kleszcz. Porównanie do palucha, patrzcie.
No to trzeba ten, zabić tą pszczołę.
Nie!
No to weź ją, bo żeby dziecko nie wtepło.
No dobra. To już poza nagraniem.
I tego...
Dobra, stara, bierz klapkę. <laughs> Trzymajcie się.
I tego kleszcza. Skąd ten kleszcz się tu wziął?
O, jeszcze się kameruje?